Dzięki pilotażowemu projektowi Aktywny Dolny Śląsk – budżet sportowo-turystyczny realizowanemu przez Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego mieszkańcy całego regionu będą mogli współtworzyć część budżetu Dolnego Śląska przeznaczoną na wyłonione w konkursie projekty sportowo-turystyczne, a pilotażowy budżet będzie posiadał pulę sześciuset tysięcy złotych.
Umiejscawiającego, wskazującego właśnie na Dolny Śląsk, że dzieje się na Dolnym Śląsku.
Dotyczył będzie projektów między innymi z zakresu upowszechniania sportu, turystyki i promowania walorów turystycznych regionu.
Chodzi o to, żeby po pierwsze zaktywizować ludzi, po drugie, żeby wprowadzić pewien element rywalizacji, po trzecie, może trochę górnolotnie, żeby poprawić funkcjonowanie społeczeństwa obywatelskiego, no, po czwarte wreszcie, żeby pojawiły się być może nowe projekty, które w obecnym systemie nie, nie miały szansy się przebić. Bardzo mocno chcę i to będziemy robić, żeby ten, ten projekt Aktywny Dolny Śląsk był projektem wspólnym społeczeństwa obywatelskiego, czyli związków sportowych, stowarzyszeń, fundacji i nas, strony urzędniczej. Dlatego konsultujemy ten projekt, będziemy go konsultować. Dolnośląska Rada Pożytku Publicznego pozytywnie się wypowiedziała o tym projekcie, wprowadziła swoje poprawki. Myślę, że wspólnie zrobimy coś dobrego.
Budżet realizowany będzie dla całego województwa dolnośląskiego w podziale na pięć okręgów: jeleniogórskiego, wałbrzyskiego, legnickiego, wrocławskiego, który będzie obejmował powiat wrocławski, średzki, wołowski, trzebnicki, górowski, milicki, a także oleśnicki, oławski i strzeliński.
Jest to pilotaż. Bardzo mocno wierzę w to, że przy fajny rok wydawanych jest dwadzieścia milionów złotych. Nie,
Ponadto dla miasta Wrocław. W każdym okręgu kwota budżetu podzielona będzie w równych proporcjach po sto dwadzieścia tysięcy złotych.
Przed nami sześć tygodni, myślę, zaangażowania i pracy nie tylko.
Łącznie sześćset tysięcy dla Dolnego Śląska. Sam wniosek może zgłosić każdy pełnoletni mieszkaniec województwa.
Każdy z tych okręgów odpowiada dawnym województwom na terenie, które składają się dziś na województwo dolnośląskie, a więc okręg jeleniogórski, legnicki, wałbrzyski, wrocławski i z tego dawnego województwa wrocławskiego postanowiliśmy wyłączyć miasto Wrocław. Taka decyzja, można ją uargumentować w taki sposób, że jako podstawę tego podziału przyjęliśmy kryterium ludnościowe. Jak spojrzy się na gusowskie dane, jak rozkładają się mieszkańcy województwa dolnośląskiego, gdzie i ile ludzi mieszka, takie kryterium wydawało nam się najbardziej rozsądne.
nie wykluczam, jeśli tak wyjdzie z naszych rozmów, to tak zrobimy, iż nastąpi pewne rozszerzenie także na projekty kulturalne. Ale mówimy w pierwszym rzędzie o projektach tak zwanych miękkich, a zatem nieinwestycyjnych i dotyczących tych dwóch podstawowych dziedzin: sportu i turystyki.
W skali województwa rzeczywiście budżet jest niewielki, natomiast w porównaniu z innymi narzędziami roboczo wprowadzanymi w innych województwach rzeczywiście te środki są wystarczające. Moim skromnym zdaniem, także zdaniem marszałka Michalaka, na wysokości odpowiedniej w tej chwili, na takim etapie projektu.
Konsultacje społeczne będą odbywać się w dniach od pierwszego lutego do piętnastego marca bieżącego roku.
Weryfikacji formalnej musi zostać złożony na specjalnie stworzonym formularzu, który będzie
Po okresie konsultacji nastąpi zgłaszanie projektów konkursowych w dniach od szesnastego marca do szóstego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku.